Jesteśmy na wiejskiej polanie w Lasówce. Dzisiaj jest 23 lipiec 2016 rok i w tym to pięknym miejscu odbywają się Dni Lasówki.
Otwieram drzwi, to jesteś ty. Przybiegłaś, widzę, jeszcze drżysz. Gorące usta, gorące dłonie, w półmroku cała lśnisz. Powolnym ruchem sięgasz i patrzysz poprzez szkło. Falujesz w rytmie zmierzchu, przeciągasz się jak kot. Dotykam cię, a wtedy ty przymykasz czarne oczy. Budzisz się znów, cała lśnisz, lśni się róża nocy. Odchodzisz, lecz zostawiasz na szklance szminki ślad. To nic, że ona przyjdzie, zapyta jeszcze raz. Who's that lipstick?
Dzień dobry.
Dzień dobry. Trzeba pokazać, jakie piękne miody mamy tutaj. I piękną panią.
A, dziękuję. Pszczoły. Nazywam się Katarzyna Zaręba, jestem z gospodarstwa pasiecznego w Gniewoszowie. Natomiast pasieki mamy usytuowione w całym powiecie kłodzkim. Od Jaszkowy przez Marcinów, Idzików, Szklarnia, no i oczywiście Gniewoszów. Tutaj jest miód z pierwszego miodobrania. Tutaj jest, w tym miodzie jest głównie mniszek i rzepak, dlatego jest najjaśniejszy, to jest skremowany miód. Niestety nie mamy już miodu z klonu, natomiast to jest ostatnie miodobranie z lipą i z gryką.
Tutaj wiadomo pyłek wielokwiatowy, zebrany ze wszystkich pasiek. Co ciekawe, można zauważyć, jaki był pożytek główny. Najjaśniejszy to jest mniszek, ciemniejszy to jest gryka, lipa oczywiście, a ten fioletowy to facelia. Jeden z pożytków głównie sianych dla pszczół. To jest nasz nowy produkt, pyłek w miodzie. Posmakował klientom, więc zaczęliśmy go regularnie sprzedawać. Tak jak pyłek jest traktowany jako lekarstwo, tak pyłek w miodzie już jest po prostu smakołykiem. I to tyle z mojej strony. Zapraszamy oczywiście. Dziękuję.
Dziękuję. Myślę, że na pewno znajdą się chętni, którzy ten piękny, zdrowy miód z naszych okolic ziemi kłodzkiej.
Liczymy na to. Bardzo dużo jest tutaj pszczelarzy takich prawdziwych z misją. My nawzajem się lubimy, wiemy o problemach pszczelarstwa obecnego, natomiast w powiecie wszyscy się ze sobą dogadujemy.
Świetnie, dziękuję. Jeszcze raz pokażemy tutaj ten miodzik, te słoiki. Dzisiaj mamy Dzień Lasówki i właśnie z tej okazji odbywają się tutaj liczne imprezy. No i piękna pani, współwłaścicielka pasieki, zaprezentowała nam tu różne rodzaje miodu i powiedziała, w jakich okolicach ten miód jest zbierany.
Zapraszam jeszcze raz, do zobaczenia.